Przedział służbowy Radia Express FM.
Dzisiaj z nami jest pan Jacek Kruk, weterynarz. Pana praca to ciężka praca?
No, zależy jak na to spojrzeć. Jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia człowieka, który jest narażony na pogryzienie i podrapanie, to na pewno trochę niebezpieczna, ale z drugiej strony praca, która daje dużo satysfakcji.
Udało się uniknąć tego pogryzienia, podrapania?
Tak, pogryzienia udało się uniknąć. Można powiedzieć, że być może wszystko przede mną jeszcze.
A podrapania?
Podrapanie nie, to się zdarza codziennie praktycznie. To jest taki zawód, że kot czy piesek zawsze gdzieś tam w trakcie badania może podrapać.
A ma pan jakieś swoje sposoby na uspokojenie zwierzaka na stole?
Takich uniwersalnych metod na pewno nie ma. Każdy lekarz ma swoje wypracowane metody z badania, pracy, żeby tego szczeniaka, czy pieska, czy kotka w jakiś sposób okiełznać na stole, ale nie ma sprawdzonych. Na pewno trzeba rozpoznać charakter psa i odpowiednio w dany sposób się do niego odnieść.
A są rasy, które są spokojniejsze tutaj niż inne?
Są zdecydowanie psy, które są bardzo przyjazne, bardzo przyjacielskie dla lekarzy i nie tylko, ale są również psy, które są bojaźliwe i przez to takie nadagresywne.
Mhm. A taki jamnik, jaki ma charakter?
Jamnik to jest w ogóle historia, można by bardzo długo o tej rasie opowiadać. No, jamnik jest bardzo indywidualnym psem. Można powiedzieć, że przekrój przez wszystkie charaktery i mnóstwo cech w jednym psie.